Partnerzy odcinka: Evstone, Leader, Wize, Elocity, Platinet, Boksy na haku.
No i zaczynamy wycieczkę rowerową na stacji kolejowej Swarzewo. Przepiękna ścieżka rowerowa, 17 km do Krokowej, coś koło niecałych 30 do Dębek, a potem do Białogóry jeszcze 10, także coś koło 40 km. Finalnie co my tu mamy? Właśnie, startujemy 14:45, 22 metry nad poziomem morza. Piękna sceneria, świeże powietrze, czegóż chcieć więcej. I rewelacyjnie prościutka ścieżka rowerowa, po horyzont, autostrada rowerowa. Jedyne co słyszę, to śpiew ptaków i podziwiam, jak produkuje się czyściutki prąd. 11 minuta, 5 kilometr. Dojechaliśmy do jakiejś tu drogi i pierwsze auto. A tak cały czas przez pola. Przepiękna ścieżka. No i prawie 7 kilometr trasy. Byliśmy już na 6 metrów nad poziom morza, teraz 14. Pniemy się do góry, godzina 15. 17 minut tej wycieczki. I znowu takie bezkresne pola. Po lewej i po prawej. Gdzie te ptaki są? Nie widać ich, ale chyba słyszycie tak jak ja. 10. kilometr. Garść pięknych widoczków. 26 minut, prawie 27. Średnia 23,6. Także cisnę, tętno 146. No popatrzcie, jak to przepięknie się tu prezentuje. Teraz troszkę z górki. Z 14 metrów nad poziom morza zjeżdżamy. No i cisnę 31, a dzisiaj mam rower bez napędu. Także dzisiaj wszystko siła mięśni. Elektryczny jest troszkę za duży i nie wszedłby mi do bagażnika. Ten też poza tym łatwiej się pakuje, bo ten waży 10 kg, czy tam 12, a elektryczny prawie 30. Dlatego dzisiaj taka wycieczka starodawnym rowerem. Ale jak widzicie, średnią też się da wykręcić. Tylko tętno wyższe. No bo zawsze jak tu przyjedziemy, to na parę dni i zawsze coś zwiedzamy. A jako że kocham rower i robię od wielu lat po kilka, kilkanaście tysięcy rocznie, to troszkę mogę dla Was ponakręcać. No tylko dajcie znać, czy macie ochotę na takie widoczki i trochę mojego gadania. Będę wdzięczny za informacje w komentarzach. Pół godzinki, 12 km, średnia 24. I kolejna zmiana scenografii. A to po prawej to obszar Natura 2000. Kolejna fajna droga, taka na rower. Ale dzisiaj cisnę ścieżką.
No i koniec ścieżki. 45 minut. O, kazał mi się zegarek napić. Kończymy przy paczkomacie w Krokowej. 17 km. Średnia 22,6. A teraz trzeba się jakoś doplątać do Dębek, a potem przez las do Białogóry. No i teraz w Google'ach ustawione Dębki. Nawigacja co prawda mnie tam prowadziła i tam było niby 2 minuty szybciej, ale tam droga taka marna, więc cisnę na północ, a potem jakąś taką drogą wzdłuż wydm. No zobaczymy. Generalnie ruch zerowy. Jedno, dwa auta mnie minęły. Widoczki fajne. Ćwierki ćwierkają. Już wiem, skąd ćwierkają. Tam z góry. Nie będzie widać. Wiszą 50-100 metrów nade mną i tak śpiewają. Karwińskie Błota Długie. Wejście 14. Nawigacja mówi w lewo. No to dajemy w lewo. To już będzie chyba taka polna dróżka, ale urokliwa i nie najgorzej dziurawa. Także tak, jechaliśmy na zachód. No i tak prawie na oporze w prawo, czyli znowu na północ. Tam gdzieś za tym lasem już jest morze. A tak w ogóle to godzina minęła wycieczki i prawie 23 km za nami. I na oporze znowu w lewo. Zaraz za tym skrętem w lewo Karwińskie Błota. I znowu jedziemy na zachód wzdłuż Bałtyku. A tam już za lasem szumi morze. Droga fajna, no rewelacyjna na takie tutaj wycieczki rowerkiem. No na szosie bym się tu nie wybrał, ale każdym innym rowerem rewelacja. A najlepiej elektrycznym, bo można z Białogóry czy z Dębek skoczyć sobie aż do Władysławowa, a może nawet na Hel, jak ktoś ma dwie baterie. Muszę kiedyś taką wycieczkę zrobić, ale to wyjdzie pewnie ze 150 km. Także to już elektryczkiem, bo zwykłym to by mi pewnie dnia zabrakło, albo kondycji, albo jednego i drugiego. I wjeżdżamy do Dębek, godzina 8, troszkę ponad 25 km, Dębki 4 był wjazd na plażę przed chwilą. Za chwilę powinien pojawić się asfalt, a potem aż do rzeki Piaśnicy. To będzie parę kilometrów przez Dębki. No zobaczymy ile. No ciekawe właśnie. 25 km startujemy. 26 km, są i Dębki. Jest i asfalt, w zasadzie to kostka. Mamy most, mamy Piaśnicę. Idziemy na plażę zobaczyć, jak tam sytuacja. No jest tu przepięknie. Liczę na to, że ostatnio bardziej wiało, a dzisiaj mniej wieje. I wtedy to jest taki czas, kiedy jest kawałek twardego piasku tuż nad samym morzem i wtedy da się pojechać. No zobaczymy. Na razie zrobiło się dość, dość zimno. Jedzie tak się dość średnio, bym powiedział.
Ale no na pewno lasem by było szybciej, bo lasem do Białogóry to jakieś pół godziny. Tu pewnie zejdzie więcej. Na razie godzinę 22 i 28 km tam do lasu. No niestety tam nad samym morzem jest dość miękko. Momentami aż rower wpada. A tu, gdzie były te długie fale, to było chyba kilka dni temu. Tu już też przeschło i się naprawdę ciężko jedzie, także no niestety trzeba będzie drogą pojechać. Ale chwilę widoczków, co zaznałem, to moje. Ale jak tu pachnie fajnie. Takim lasem iglastym. Rewelacja. No i jest Białogóra. Ale jeszcze parę kilometrów tego typu drogą do centrum. Także finalnie godzinę 40 od Zatoki Puckiej do przedmieść Białogóry, tak bym to powiedział. Gościniec Kaszubski na samym wlocie do Białogóry. Wynik godzina 51, ponad 36 km.